O, jest, gdzie jestem? Kurde no. Nie? Jest moje łóżko. Workbench. Kwiatek. Mm. Nie ma. Niczego nie ma. Ale gdzie ja wylądowałem? Kurde no, co to za miejsce? Nie znam tego miejsca w ogóle. No dobra, jestem na wybrzeżu. Możemy iść dalej. Hmm, tylko w którą stronę? O. E? Okej. Fajnie. E, tam ktoś mieszka! Tam są ludzie! Hurra! Jestem uratowany! Super. Ale to mnie irytuje. I ten słup tam też. Schody? Coś tu nie gra. No dobra, idziemy dalej. O kurde. Tego się nie spodziewałem. Ale dobra. Hm. Patrzcie to! Tu ktoś mieszkał. Albo mieszka. Mieszka ktoś. Na pewno mieszka. Mieszka, nie może być inaczej. Ja nie chcę być sam. O, tabliczka. Idziemy zobaczyć, co tam jest. Hm. Witaj, przybyszu. Już możesz iść. Kazu. E? Nie znam gościa. Dobra, idziemy dalej. I tak nasz bohater trafił do nieznanego miejsca, które nie wiedział, jak się nazywa. Nie wiedział, co tutaj go zastanie. Hm. Kurde no. Patrzcie, pole uprawne. Ha, polepszymy komuś? Nie. A dobra. Nie. Portal. O kurde. Gorąco się robi. Wieża, fajnie. Tory nawet ktoś zrobił. Patrzcie to! O, ale nie, pierw, pierw chatka, pierw chatka. Hm. Dom, dom starego Billa. O, otwarte. Ładnie nawet, przytulnie. O, łóżeczka nawet są, widzicie? Creeperek na zdjęcie, tak, fotografia pewnie z wakacji. O, zobaczcie, jak super. Dobra. Hm. Nie będę taki. Dobra.
Idę zobaczyć te tory, nie? Ale patrzcie, ile żelaza. Joć. I gościu tego... Radzę ci nie wchodzić, Bill. Okej. Jestem mister Minecraftus, ale no, no dobra, no. Patrzcie, on spawner. O jacie. Jaki słodki. Widać, gościu się tu nieźle zadomowił. Hm. Nic, mimo to. Idę zobaczyć tą wieżę. Wieża Billa. Mhm. No tak, zapomniałem. Nie wejdziemy tam. Dobra, idziemy. Wracamy tam. Nie ma wózka, nie? Ech. Dobra, idziemy. Hm. Co tu może być? No, sprawdzimy. I tak nasz bohater, idąc wzdłuż torów, zauważył coś nieprawdopodobnego. A było to... Była to... Było to wejście do ruin świątyni. Patrzcie to! W ogóle na wodzie świątynia. I jacie. Ale nawet w całkiem dobrym stanie jest, widzę, widzę. Hm. No to co, wchodzimy, nie? Tak. Tak jak myślałem, ruiny. Słońce już w południu prawie. Witaj, czekałem na ciebie. Oto świątynia wodnego dżina Kazu. Aha, czyli to jest ten wodny dżin Kazu. Kazu to wodny dżin. Dobra, wiemy coś jest więcej. W skrzyni jest płytka. Wybierz, którą nagrodę chcesz. Hmm. Potem wróć do wieży Billa, a zobaczysz. No nie, znowu. Ach. Kurde no. Co wybieramy? Hmm. Raz, dwa, trzy. Wybieram ciebie, ja i ty. Bierzemy to. I tak nasz bohater zobaczył coś, czego nie powinien zobaczyć. O, żelazo, węgiel, redstone. Hmm. Mogę się założyć, że mogę pewnie tylko jedno wziąć.
Chociaż, Dżinuch, ty patrzysz, czy nie? Nie no, weźmiemy najpotrzebniejsze rzeczy do zemsty. A więc to, to w razie poruszania się, iron ingot, redstone, flint do strzału, węgiel, obsydian, obsydian nie, drewno się przyda. Najważniejsze rzeczy. Dobra, idziemy. Nie biorę wszystkiego, bo to się może jeszcze później przydać. Przyjdę to później, później. A później będzie później. Później zrobię sobie płytkę naciskową. O, i wezmę tą, tą skrzynię. Nie, nie będę taki. Dobra, idziemy. Hmm. Hop, hop. Dobra. Gdzie jest słońce? A więc idziemy. Wychodzimy z tej świątyni i musimy się dostać do góry na wieżę Billa. A wtedy zobaczymy. Hm. Co zobaczymy? Znowu to kurde, jak z tym wybrzeżem pieprzonym. Ech. Denerwuje mnie to już. Ale nie załamuję się, nie załamuję się. Mimo to, nawet ładnie tutaj. Hmm. Nic, będziemy tu musieli na razie zamieszkać. Oj. Dobra. Co, Bill? Pożyczę z skrzynki, nie? Hmm. Wszystko, co potrzebne do przetrwania. Ten Bill wiedział, co dobre. Dobra, zostawiamy rzeczy. To. Dobra, piasek. Nie, piasek nie. Dobrze, zostawiamy. Weźmiemy to. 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 I trochę tego. Coś jeszcze możemy wziąć? Co nam będzie potrzebne? Hmm. Sznurki. Mamy sznurki? Bill, no nie masz sznurków? No nie mów. No nie bądź taki, Bill, no. Hmm. Tu jeszcze skrzynka. Hmm. To więc co nam da, że zrobimy sobie strzały, skoro łuku nie mamy? Ale mimo to warto zrobić. Przyda nam się. Moss? Stone? Ha. Z dungeona. Hmm. Ciekawy ten ktoś, Bill. Dobra. Jedziemy z koksem. I strzały.
Musimy się przygotować na wielką wyprawę. To zostawimy sobie na później w razie W. Teraz tak. Skóra. Czy żelazo? Żelazo może się do czegoś innego przydać. Skóra. Dobra. Musimy sobie jakoś poradzić, nie? Ładnie się urządził ten Bill. Ciekawie to wszystko wygląda. Ale mimo to dręczy mnie ten kozł. I ubieramy. Tak. Ale szkoda, że to trochę inaczej nie może wyglądać, ale dobra. Jeszcze. Ej. Tak. Zrobimy sobie miecz. Nim nocy pójdziemy na polowanie. Ale jeszcze nie dziś. Myślę, że to będzie koniec na dziś ze strony książki wielkiego oto mister Minecraftusa. A więc ja się żegnam. Na razie i cześć.